Utworzyć formację! Żółwik. Uformować żółwie!
To już tyle czekaliśmy, to stójmy sobie tak. Tylko ja pójdę sobie jakąś...
Dobra.
Nie wiem.
Dobra, to już. Tak, żeby spotować mógł, nie?
Jedziemy na Berlin, panowie.
Uwaga, przeszkoda.
I coś, nic nie świeci, no co za...
Chodź tu, Piotr, brakuje nam jednego.
Oni zazwyczaj ruszają w jakiejś takiej minucie w stylu 10, 7.
Chodź, chodź tu, Piotr.
Piotrek, psujesz nam formację żółwik.
Nie wyłamuj się.
Czekaj, ja muszę trochę zwolnić, żeby go przekręcić, nie?
Kampera.
My skręcamy. Dedu!
Czekaj, bo się zaczytałem.
Dedu, nie
Szyk złamał.
Nie będę tego wrzucał.
Dobra. Ty, rozpędzamy się.
Wrzuciłbym, ale Piotrek się...
Tempomat szaleje, raz jest 70 na godzinę, raz minus 23.
<laughs>
Prawo!
Jadą!
Fokus!
O,
Trafiłem!
Dobry fokus. Kurwa, nie trafię.
Się tarcza.
Mamy dobre pozycje.
Na traku jest, kończyć go.
Dobra, formacja żółw. Dalej.
Ej, ten jest tam!
Po prawej jest.
Do przodu po niego! Charosz! Charosz, druzja. Teraz Nopra, niech, znaczy ten, ded ich na serwer.
Dobra, no dzięki. Dzięki!
O,
Ja z Nopranem porozmawiam.
Co ci ten kamień zrobił? Że w niego
Wkurzał mnie.
A. No wtedy tankuje.
No i bardzo dobrze. No i teraz...
Bardzo dobrze. Tak teamplayowo. Tego się nie spotyka 3XR.
Ej, to są Polacy Dreams.
Proszę. Teraz to jest żółwik. No tak. No.